Trening nóg dla biegaczy, jak mieć silne i wytrzymałe nogi oraz uniknąć kontuzji. O tym dziś będziemy rozmawiać. Jeśli kliknąłeś ten filmik, to rozumiesz jedną fundamentalną rzecz. Bieganie nie wystarczy, aby mieć silne nogi, wytrzymałe ciało oraz biegać bez kontuzji. Bieganie to jest bardzo dobre narzędzie. Rozwija serducho, spala kalorie, kształtuje charakter, ale niestety nie daje jednej rzeczy, której tak bardzo potrzebujesz. Dam Tobie 5 sekund, a Ty zastanów się, co to może być. Bieganie nie daje siły mięśniowej. I właśnie tutaj z pomocą wchodzi trening siłowy. Ale nie jako tylko i wyłącznie dodatek, tylko jako fundament, który zrobi z Twojego ciała prawdziwą zbroję. Bo jeśli o tym pomyślisz, to tak naprawdę Twoje mięśnie stanowią taką Twoją zbroję, takie Twój opancerzenie Twojego całego ciała. Chronią stawy, stabilizują kolana, wzmacniają ścięgna, naprawiają słabe ogniwa, ponieważ dzięki sile jesteś w stanie przyjąć dużo więcej obciążenia. I nie chodzi mi tylko wyłącznie o obciążenie w postaci dodatkowych kilogramów na sztandze, ale w postaci obciążeń treningowych, tej całej prędkości, intensywności, tych wszystkich kilometrów, które chcesz robić na treningu. Wszystkie te aspekty są szalenie ważne, jeśli po prostu nie chcesz się rozsypać po 10 kilometrze, czy też nie leżeć przez miesiąc z jakimś paskudnym urazem piszczela czy kolana, tylko przez to, że po prostu byłeś za słaby. I przez na przykład zaniedbania siłowe dałeś za mocno w kontekście biegania, no i teraz musisz to odpokutować. W tym właśnie materiale pokażę Ci top ćwiczenia, jeśli chodzi o trening siłowy dla nóg. Wszystkie te ćwiczenia na kończyny dolne sam robię oraz polecam czy to moim podopiecznym, jak i wszystkim osobom, które biegają, niezależnie czy jest to 5 km, czy przygotowujesz się na dystans na 10 km, 21, czy też maraton. Każda osoba, która chce być dobrym, kompleksowym biegaczem, powinna wykonywać te ćwiczenia. A dlaczego wybrałem te ćwiczenia, a nie inne? Właśnie wszystko omówię w dalszej części materiału, gdzie będzie część praktyczna. A bardzo ważnym i kluczowym aspektem tego materiału będzie to, że wytłumaczę Ci po prostu nie tylko technikę ćwiczenia, a wytłumaczę Ci krok po kroku, dlaczego to ćwiczenie jest dla Ciebie ważne, bo spotkałem się z masą filmików na YouTubie, masą wideo, gdzie osoby pokazują jakieś ćwiczenia, czasem są to pewnie <laughs> randomowe ćwiczenia i prawie nikt nie tłumaczy, dlaczego warto wykonywać to ćwiczenie, ponieważ w momencie, gdy zrozumiesz, dlaczego masz wykonywać dane ćwiczenie, no to wykonujesz to z większą intencją, z większym zaangażowaniem i jesteś po prostu bardziej świadomy tego całego procesu. Równa się, wkładasz to więcej pracy, no i też możesz zwrócić uwagę na pewne rzeczy, a poza tym w momencie, gdy wiesz, po co robisz dane ćwiczenie, tym bardziej jesteś w to zaangażowany, no i też możesz zazwyczaj liczyć też na lepsze rezultaty. Także nie dość, że otrzymasz ode mnie tych top 5 ćwiczeń, które Ci wyjaśnię, to bonusowo pokażę Ci również ćwiczenia alternatywne, jakieś takie bonusowe, które będą mogły być na przykład zamiennikiem tego jednego konkretnego ćwiczenia.
jeśli nie możesz go z jakiejś racji wykonać. Dlatego też bardzo ważnym jest to, abyś zrozumiał jedno. Samo bieganie nie zbuduje Ci silnych nóg, jazda na rowerze tym bardziej nie zbuduje Ci silnych nóg, ponieważ one głównie rozwijają wytrzymałość, a nie siłę maksymalną czy po prostu siłę ogólną. A to duża różnica, która po prostu robi efekt w praktyce. No bo przyjmijmy taki klasyczny scenariusz. Siedzisz przez większość dnia, jeździsz autem, pracujesz na komputerze, no i twoje ciało nie dostaje żadnych bodźców, żadnych sygnałów typu no dobra, muszę się wzmocnić, bo nie ogarnę tych wszystkich obciążeń. No bo żadnych nie ma. Także w momencie, gdy nie stymulujesz po prostu twoich mięśni w odpowiedni sposób, no to jak masz być po prostu silny? Dlatego właśnie siłownia staje się takim kluczowym aspektem, który nie tylko uzupełnia bieganie, ale sprawia, że biegasz lepiej, szybciej, no i bez bólu. Również jeśli Twoim celem jest wydłużać ten dystans na przykład z tygodnia na tydzień, ale oczywiście wiadomo, trzeba robić to w mądry sposób. Siła to jest taka zdolność motoryczna, która nie jest kształtowana podczas treningu, który trwa godzinę. Także no nie możesz kształtować siły podczas treningu wytrzymałościowego w momencie, gdy na przykład biegasz. Siłę natomiast rozwija się właśnie w takich 5, 10, 30, 60 sekundowych trybach konkretnego wysiłku, zazwyczaj o dużej intensywności i po prostu z ciężarem zewnętrznym, który stanowi dla Ciebie pewnego rodzaju wyzwanie. I w momencie, gdy pracujesz z ciężarem, który oczywiście jesteś w stanie ogarnąć pod kątem technicznym, robisz to pod kontrolą i z odpowiednią intencją i oczywiście ten trening jest powtarzalny, to wtedy możesz liczyć na zbudowanie siły, która zrobi z Ciebie lepszego biegacza. Nikt rozsądny nie powie Ci, chcesz być silniejszy, to idź pobiegaj. To jak powiedzieć, chcesz zbudować solidny dom, to postaw go na piasku. Wygląda może ok, ale wystarczy jakiś lekki wstrząs i wszystko się sypie. Dlatego przygotuj się, bo dzisiaj na siłowni zaczynasz trenować jako biegacz, który wie, po co tu jest. W prawie żadnym filmiku nikt nie prezentuje rozgrzewki, w jaki sposób przygotować się do tego typu treningu, na przykład trenując kończyny dolne, czy też robić rozgrzewkę stricte pod bieganie. A jak wiesz, co będziesz robić na treningu, no to wtedy możesz zaplanować sobie celowaną rozgrzewkę pod dany rodzaj wysiłku, ponieważ zupełnie inną rozgrzewkę biegową na przykład zrobiłbym w momencie, gdy chcę zrobić trening siłowy nóg, a zupełnie inną zrobiłbym w momencie, gdy na przykład chcę zrobić bieg tempowy, gdzie będę biegł 8 km z intensywnością na 85% mojego tętna maksymalnego. Oczywiście, że mogą być jakieś elementy wspólne, natomiast będą pewne części tej rozgrzewki, które będą się różnić. W rozgrzewce na dzisiejsze potrzeby dobrze będzie zawrzeć kilka elementów takich, powiedzmy to ogólnych, których celem będzie zwiększenie zakresu ruchu, zwiększenie mobilności w stawach. Tym bardziej jeśli jesteś osobą, która zazwyczaj większość dnia spędza w pozycji siedzącej, oraz dodamy do tego elementy tak zwane Plyometryczne, bazujące na szybkich, dynamicznych skurczach mięśni, jak różnego rodzaju podskoki czy przeskoki. Wiadomo, iż nie ma jakiegoś takiego jednego treningu, takiego złotego środka, który będzie odpowiedni dla każdej osoby. Tutaj wymagana jest oczywiście indywidualizacja. Natomiast zestaw, który Tobie pokażę, te 5 ćwiczeń, będzie w genialny sposób oddziaływać na wszystkie partie mięśniowe, które są Ci potrzebne szczególnie w bieganiu. I jest to o tyle świetny trening, że jesteś w stanie go wykonywać tak naprawdę przez cały rok, zmieniając trochę na przykład intensywność, czyli podejście do ciężarów. Raz możesz być w takiej fazie, gdzie na przykład z tygodnia na tydzień starasz się progresować, czyli budować, budować tą siłę. Natomiast w momencie, gdy nadchodzi u Ciebie powiedzmy taki sezon bardziej startowy, że na przykład co 2 tygodnie bierzesz udział w jakichś zawodach, wtedy należy to zaplanować w taki sposób, aby tą siłę utrzymać i zejść trochę z tej intensywności oraz z tego ciężaru, żeby po prostu tą siłę podtrzymać i wtedy można ten trening wykonywać rzadziej, a następnie po okresie tym stricte startowym można znowu bardziej pocisnąć, jeśli chodzi o ten ciężar. Także jest to taki bardzo mocno uniwersalny zestaw. No dobra, to co? Przechodzimy do części praktycznej. W drugiej części tego materiału ja jednocześnie będę oglądał wideo z rozgrzewką, tak samo jak i ćwiczeniami, które zalecam przy tym treningu nóg i jednocześnie komentował i dawał różnego rodzaju tipy. Także jak zawsze zaczynamy trening od rozgrzewki. Tutaj w tym wypadku jest rozgrzewka dynamiczna, 8 do 10 minut, nie ma co się za bardzo rozdrabniać nad tą rozgrzewką. Przy każdym ćwiczeniu będziesz wykonywał serię rozgrzewkową, jeśli chodzi o to, aby znaleźć odpowiedni ciężar w danej serii. Rozgrzewkę zaczynamy od tak zwanych diagonal pogo jumps, czyli po prostu skakanie z jednej strony na drugą stronę, po to, aby trochę zwiększyć temperaturę ciała, rozgrzać przede wszystkim staw skokowy, łydkę i się dogrzać. Skakanie z jednej strony na drugą, gdzieś tak może to trwać około minuty. Następnie przechodzisz do drugiego ćwiczenia, które nazywa się Alternating Split Jumps, czyli tak naprawdę skakanie w miejscu z zmianą nogi w trakcie tego skoku. Tutaj jest ważne, aby wejść w taki bardzo fajny rytm, aby to nie było za szybkie, za wolne. Kolanem możesz dotknąć delikatnie ziemi, ale na pewno nie ma tutaj żadnego uderzania. Wykonujesz około 20 razy powtórzeń. Kolejno polecam wykonać chodzenie z jednoczesnym wykopem nogi do przeciwległej dłoni. Jeśli nie jesteś w stanie wyprostować nogi i tak wysoko kopnąć, no to zrób delikatne zgięcie w stawie kolanowym i spróbuj z każdym powtórzeniem po prostu trochę bardziej tą nogę doprostować bądź zrobić wykop na trochę wyższy poziom. Takich wykopów może być tak naprawdę, nie wiem, około 40 metrów albo niech to trwa z jakieś półtorej minuty. Jeśli chodzi o elementy takie bardziej, powiedzmy, statyczne, polecam wykonać na początku ćwiczenie pies z głową w dół. Jest to ćwiczenie, powiedzmy, że z jogi, ale bardzo fajne, jeśli chodzi o mobilność odcinka tak naprawdę praktycznie wszystkich odcinków kręgosłupa, tak samo rozciągnięcie klatki piersiowej, tyłu uda. Pamiętaj, żeby tutaj również w momencie, gdy wznosisz biodra do góry, jest delikatne zgięcie w stawie kolanowym, co pozwala zwiększyć zakres ruchu. Takich powtórzeń około 10 wystarczy. Następnie ćwiczenie tak zwane The World's Greatest Stretch. I tutaj zrób 10 powtórzeń na każdą stronę, albo w wariancie z kolanem na ziemi, które jest trochę trudniejsze, albo z wariantem, gdzie noga z tyłu jest wyprostowana. Tutaj z pewnością zakres ruchu będzie głębszy, natomiast celem jest to, aby całym przedramieniem dotknąć ziemi. Jeśli nie jesteś tego w stanie zrobić, no to zdecydowanie zrób z kolanem zgiętym i Twoim zadaniem będzie z treningu na trening starać się zwiększyć ten zakres ruchu. Następne ćwiczenie, przechodzimy do głębokiego siadu i tutaj po prostu pobujaj się z jednej strony na drugą, pokręć się trochę, powierć, pozmieniaj pozycję, tutaj akurat pięta, czy stopy z przodu, czy piąta może się odklejać, pobujaj się trochę, poczuj ten rytm, wejdź w to wszystko i dogrzej trochę te stawy. Następnie mamy ćwiczenie, gdzie przechodzimy do głębokiego siadu i następnie starasz się wyprostować biodro w jak największym stopniu. Z racji tego, że ja mam bardzo ładny zakres ruchu, udaje się mi bez problemu na pełnych nogach zrobić tutaj wyprost. A Twoje zadanie będzie zrobić tutaj 12 powtórzeń, aby doprostować nogi na tyle, ile się da. I ostatnie ćwiczenie, tak zwane 90-90 rotations, przechodzisz z jednej strony na drugą. Pamiętaj o tym, żeby tutaj Twój tułów był doprostowany, czyli w momencie, jak się pochylasz do przodu, delikatnie wypychasz biodro do tyłu po to właśnie, aby pośladek miał okazję się rozciągnąć. W momencie, gdy po prostu polecisz tułowiem do przodu i powiedzmy zgarbisz się, no to tutaj pośladek za bardzo się nie rozciągnie. 12 powtórzeń razem powinno wystarczyć. Dobrze, przechodzimy już do pierwszego ćwiczenia, jakim jest przysiad. No i dlaczego przysiady są tak ważne dla biegaczy? Ponieważ wzmacniają główne grupy mięśniowe, które są zaangażowane w bieganie. Mam tutaj na myśli mięśnie czworogłowe uda podczas prostowania kolana, pośladki w momencie, gdy prostujesz biodro, służy to również stabilizacji, mięsień dwugłowy uda, które wykonują pracę ekscentryczną w momencie, gdy schodzisz w dół, kontrolują fazę lądowania. No i oczywiście przy okazji też pracują łydki, które tutaj służą jako takie Twoje stabilizatory i pracują nad odbiciem. Ponieważ silniejsze nogi równa się dużo mocniejsze i bardziej efektywne odbicie podczas biegu. Tak samo przysiady w dużym stopniu poprawiają stabilizację miednicy i kontrolę kolan. Zwiększają siłę eksplozywną i ekonomię biegu i masz wtedy po prostu więcej mocy mniejszym kosztem energetycznym. Możesz biec dłużej, szybciej i po prostu dużo bardziej ekonomicznie. Dużym bonusem przysiadu jest to, że nie jest to ćwiczenie izolowane, ponieważ tutaj w momencie, gdy masz ciężar na plecach, pracuje również bardzo dobrze dół pleców, tak samo i tak zwany cały core, czyli mięśnie stabilizujące brzuch, ponieważ w momencie, gdy biegniesz, to wiadomo, że nie pracują same nogi, pracuje również korpus, ponieważ robisz ruchy też skośne, delikatnie, jesteś spięty, dlatego też Im dłużej będzie trwał bieg, tym również bardziej będzie dochodziło do takiego trochę spinania, jeśli chodzi o mięśnie dolne pleców. No i tutaj przysiad akurat jest o tyle genialny, że w momencie, gdy się dobrze dopniesz, będziesz potrafić wzmacniać cały ten tutaj korpus, cały ten gorset mięśniowy wokół dolnej części kręgosłupa górnej i również poprawiać tutaj siłę mięśni brzucha. Nie wspominając o tym, że tak naprawdę przysiad to jest test dla Twojego stawu skokowego, dla Twoich bioder, tak samo jak i dla Twoich kolan. W momencie, gdy po prostu wypracujesz sobie dobre zdolności, jeśli chodzi o wykonanie pełnego przysiadu i będziesz wykonywał ten przysiad regularnie, no to w przyszłości będzie zdecydowanie mniej różnego rodzaju kompensacji, też przeciążeń, jeśli chodzi o ten układ. Podsumowując wszystkie punkty w praktyce. Przysiady zwiększają moc odbicia, stabilizują kolana, jak i miednicę, uczą lepszej kontroli ciała, przez co w efekcie końcowym redukują ryzyko jakiejkolwiek kontuzji. W momencie, gdy z jakichkolwiek przyczyn nie jesteś w stanie zrobić przysiadu ze sztangą na plecach, no to polecam bardzo zrobić przysiad z sztangą trap bar. I tutaj na wideo widać, że zabieram sztangę z ziemi, wchodzę z nią na podwyższenie w postaci jakiegoś wyższego krążka. Dlaczego? No właśnie po to, żeby zwiększyć zakres ruchu. Chyba że na przykład będzie to dla Ciebie już za bardzo wymagające, to możesz robić przysiady z tą sztangą trap bar, jeśli ją masz na siłowni, po prostu z ziemi. Ja tutaj specjalnie wszedłem na ten krążek, ponieważ to zwiększa trudność tego ruchu, no i wygląda to już trochę bardziej przypomina taki przysiad ze sztangą na plecach. Natomiast tutaj bonusem jest to, że musisz po prostu trzymać tą sztangę w ramionach, będzie wzmacniało to siłę nie tylko ramion, ale też korpusu. Jeszcze jedno ćwiczenie alternatywne, tak zwany goblet squat, jest to nic innego jak przysiad trzymając z przodu ketla, co również będzie zaangażowało w pewnym stopniu górną część ciała, ponieważ będziesz musiał trzymać ciężar przed klatką piersiową, brzuch również popracuje, ale to pozwoli przez to, że ciężar z przodu będzie Cię dociążał, pozwoli Tobie zrobić pełny zakres ruchu. Drugim ćwiczeniem są przysiady bułgarskie, które zazwyczaj są przez osoby na siłowni mniej lubiane z racji tego, że ono jest to dosyć wymagające ćwiczenie. Jeśli chodzi o przysiad bułgarski, zazwyczaj wykonywany jest trzymając dwa hantle w ramionach, noga jest z tyłu na ławce, tułów jest delikatnie pochylony do przodu i biodro schodzi dosyć nisko. Tutaj ważne jest dosyć to, bo można to zrobić na dwa sposoby. Sposób, który jest na tym wideo, jest bardziej powiedzmy na pośladek, czyli to moje kolano jest tylko gdzieś tak mniej więcej delikatnie zgięte bardziej niż moja pięta, co pozwala mi wywrzeć duży nacisk, jeśli chodzi o mięsień pośladkowy wielki. W momencie, gdy mój tułów byłby bardziej wypionizowany, kolano na przykład zginałoby się dużo bardziej do przodu, wtedy targetowałbym bardziej przód uda. To oczywiście nie znaczy, że pośladek nie pracuje, natomiast przez to, jak się ustawimy, możemy bardziej targetować jeden mięsień albo drugi. No i co robią w ogóle te przysiady bułgarskie? Ponieważ budują siłę nóg jednostronnie. Każda noga pracuje tutaj osobno, więc nie ma oszukiwania mocniejszą stroną, dzięki czemu wyrównujesz dysproporcje.
Główne mięśnie zaangażowane to właśnie czworogłowy uda, pośladki, dwugłowy uda oraz łydki. To ćwiczenie w świetny sposób stabilizuje biodra oraz kolana, ponieważ bieg to naprzemienna praca nóg, stabilność na jednej nodze równa się mniej energii uciekającej w tak zwane bujanie się. Trenujesz nie tylko mięśnie główne, ale i też mięśnie stabilizujące, bo to one uchronią Cię przed kontuzją. Wiadomo, że nie w 100%, ale są w stanie w dużym stopniu ją zapobiec. I ogólnie rzecz biorąc, przysiady bułgarskie są genialnym sposobem na poprawę mobilności i zakresu ruchu, jeśli chodzi o same biodro, bo w dużym stopniu po prostu są też takim ćwiczeniem stretchingującym na mięsień biodrowo-lędźwiowy. I tu szczególnie u osób, które dużo siedzą, ten przód uda, mięsień biodrowo-lędźwiowy często jest taki dosyć, powiedzmy, spięty i samo wejście w tą pozycję będzie go już mocno rozciągało, a w tej pozycji przysiadu bułgarskiego jeszcze po prostu bardziej wzmacniało. No i również w pewnym stopniu symuluje to ruch biegowy, bo angażujesz te same wzorce ruchowe, co przy biegu, właśnie wydłużony krok, praca pośladka, napęd nogi wykrocznej. I tutaj akurat praca ekscentryczna i koncentryczna przypomina fazę lądowania i wybicia, dzięki czemu to ćwiczenie również poprawia wydajność i moc. Silniejsza noga równa się po prostu mniejszy krok, lepsze wybicie i szybszy bieg. Musisz jednocześnie popracować nad właśnie równowagą i koordynacją, co wzmacnia po prostu mięśnie pomocnicze. Jeśli chcesz sobie utrudnić przysiad bułgarski, na przykład robienie z hantlami jest dla Ciebie za lekkie, no to możesz spróbować jak najbardziej zrobić przysiad bułgarski z sztangą na plecach, z nogą na ławeczce, albo na przykład wykonać zakroki z sztangą na plecach, również bardzo polecam. Natomiast jeśli sam przysiad bułgarski sprawia Ci problemy, no to możesz go zrobić po prostu bez obciążenia. Przechodzimy do kolejnego, trzeciego ćwiczenia w tym treningu nóg i tak naprawdę do ćwiczenia najtrudniejszego. I dlaczego to ćwiczenie jest tak ekstremalnie trudne? Ponieważ masakruje ona tą fazę ekscentryczną w momencie, gdy schodzisz w dół, czyli mięsień dwugłowy uda jest naprawdę bardzo mocno tutaj masakrowany, ale dzięki właśnie kontrolowaniu tego opuszczania pracujesz bardzo mocno nad tą kluczową pozycją w trakcie lądowania w biegu. I co tak naprawdę robi ten cały Nordic Curl? Przede wszystkim masakruje ekscentrykę dwugłowego uda, czyli kontrolę tą opuszczania, która jest kluczowa przy lądowaniu w biegu. Dzięki temu właśnie możesz trenować tą siłę hamowania. Mięsień uczy się kontrolować rozciąganie pod obciążeniem. Staramy się dojść tutaj w tym ćwiczeniu, aby nie było zgięcia w biodrze. W momencie, gdy to zgięcie w biodrze będzie, oczywiście ruch stanie się znacznie łatwiejszy.
Zależy nam w przyszłości, aby był to czysty ruch kolana. Dlaczego jest to top ćwiczenie, jeśli chodzi o prewencję urazów, szczególnie u biegaczy albo na przykład u piłkarzy nożnych, gdzie dochodzi do różnego rodzaju hamowania, bo jest bardzo dużo dynamiki, zwrotów akcji. Bo działa tam, gdzie biegacz najczęściej się psuje, czyli w fazie lądowania i w fazie wybicia. Z racji tego, że to ćwiczenie jest ekstremalnie trudne, to możemy zrobić różnego rodzaju warianty, gdzie na przykład zawieszamy sobie taśmę na klatkę piersiową, przyczepiamy u góry do drążka i robimy tylko i wyłącznie na przykład fazę ekscentryczną do pewnego stopnia. Albo na przykład dochodzimy do takiego momentu, do jakiego jesteśmy w stanie, opuszczamy się już w tej fazie końcowej troszkę szybciej, bo już nie jesteśmy w stanie tego utrzymać i po prostu odbijamy się od ziemi. Tutaj rekomendowałbym zrobić trochę więcej serii z mniejszą liczbą powtórzeń, ponieważ zrobienie większej ilości powtórzeń i tak będzie prawie że niemożliwe. Pamiętaj o tym, aby dobrze się ustawić, zabezpiecz przede wszystkim kolana, żeby za mocno nie wbijały się w ziemię. Tak samo z tyłu, w okolicach Achillesa, daj sobie matę, zabezpiecz dobrze sztangę, aby to się robiło wygodnie. Jeśli jest to za trudne, gdy Twój tułów jest wyprostowany razem z udami, to możesz wypchnąć biodro trochę do tyłu. W momencie, gdy biodro jest zgięte, ten ruch będzie po prostu łatwiejszy i w takim stopniu progresować sobie dalej. Możesz zrobić uginanie nóg na maszynie, leżąc bądź też siedząc. Natomiast tutaj wtedy skupiłbym się na tym, aby prostować te nogi dłużej, ponieważ to jest Twoja faza ekscentryczna, która jak już odpowiednio załadujesz ciężar na tą maszynę i będziesz specjalnie wydłużał tą fazę ekscentryczną, czyli tutaj generalnie tego prostowania tych nóg, to dzięki temu przepracujesz ten tył uda i będziesz mógł wrócić po jakimś czasie, spróbować ten Nordic. Ok, przechodzimy do czwartego ćwiczenia, teraz typowo na pośladki, pośladkowy wielki, czyli ćwiczenie hip thrust, czyli wznosy bioder. Myślę, że większość pań zna bardzo dobrze to ćwiczenie, natomiast nadal nie wiem do teraz, dlaczego mężczyźni czy boją się tego ćwiczenia, czy totalnie go po prostu olewają to ćwiczenie, ponieważ możliwe, że nie znają jego benefitów. Bo co robią tak naprawdę hip thrusty? One aktywują i wzmacniają pośladki, a to najsilniejszy właśnie prostownik biodra, taki kluczowy mięsień również w biegu, szczególnie w fazie wybicia, no bo silne pośladki równa się lepszy napęd i lepsza kontrola ruchu. Uczą generować siłę w wyproście biodra. To właśnie ruch biodra napędza cię do przodu, a nie nogi, ani kolana. Co też może się przełożyć na szybszy i bardziej efektywny krok biegowy. Dzięki temu też minimalizujesz różnego rodzaju kompensacje. Właśnie biegacze często nadrabiają brak pośladka przez właśnie zginacze biodra, czwórki albo dolne plecy. Przez to po jakimś czasie po prostu jest problem. Dzięki czemu poprawia się sama taka stabilizacja miednicy, postawa, masz lepszą kontrolę nad tymi biodrami, co też równa się mniej przeciążeń, lepsza biomechanika ruchu. Chroni cię to przed różnego rodzaju kontuzjami, na przykład pasma biodrowo-piszczelowego, bólu kolan, bioder, odcinka lędźwiowego. Przez to, że właśnie w tym hip thrustie kolana są cały czas zgięte pod kątem tak 90 stopni, daje to większe zaangażowanie pośladków niż na przykład przy rumuńskim martwym ciągu ze sztangą, czy też innych ćwiczeniach. I dlaczego jest to istotne dla biegacza? Bo dzięki temu masz po prostu mocniejszy krok, silniejszy pośladek, co daje Ci większy napęd, szybszy bieg i też sprinty. No i zdecydowanie lepszą stabilizację, biodra tak Ci po prostu nie latają, miednica jest stabilna przy każdym kroku. W hip thrustie zależy Ci na tym, aby wykonać pełny zakres ruchu. Jeśli chodzi o plecy, to opieramy się mniej więcej dolnym kątem łopatki o ławkę w taki sposób, aby czuć się stabilnie, żeby po prostu z tej ławki nie zjeżdżać. Jeśli sam hip thrust jest dla Ciebie za trudny albo nie wiem, nie ma nagle ławki na siłowni, możesz zrobić wariant trochę inny, tak zwany glute bridge ze sztangą, gdzie ograniczasz po prostu wchodzenie na tą ławkę. Tutaj ruch jest krótszy, jest bardzo fajny tutaj bodziec, jeśli chodzi o pośladek, natomiast zakres jest mniejszy. Albo wariant, który również ja na przykład bardzo lubię, czyli wznosy bioder z sztangą. Z samą sztangą już będzie ciężko, ale jednonóż. Dzięki czemu, jeśli powiedzmy któryś z pośladków jest silniejszy, jest to genialne ćwiczenie, aby przepracować właśnie różnego rodzaju dysproporcje między jedną nogą, jednym pośladkiem a drugim. Jest to bardzo trudne ćwiczenie, dlatego sama sztanga 20 kg albo na przykład 30 kg uważam będzie już w zupełności wystarczające. Jeśli to jest za trudne, możesz oczywiście zabrać sztangę albo zrobić to z hantlem. I finalne ćwiczenie piąte, wspięcia na palce, ale na wyprostowanych nogach. Już mówię dlaczego. Ale zanim to powiem, przyjrzyjmy się, dlaczego warto to robić. Bo wspięcia na palce trenują mięsień brzuchaty łydki. To jest ten mięsień, który działa najmocniej, gdy kolano jest wyprostowane. A właśnie tak pracuje przy biegu, szczególnie w fazie wybicia. Również to ćwiczenie buduje siłę i sprężystość ścięgna Achillesa. To nasze takie naturalne sprężyny, które magazynują energię przy lądowaniu i oddają ją podczas wybicia. Im mocniejsze łydki, tym bardziej efektywny i dynamiczny jest Twój bieg. To ćwiczenie poprawia sztywność i sprężystość stawu skokowego, a to równa się lepszy transfer siły i mniej strat energii przy każdym kroku. I właśnie dzięki temu są mega skuteczne, jeśli chodzi o prewencję urazów, bóle stopy czy też przeciążenia Achillesa, bo wiele tego typu problemów zaczyna się właśnie od słabych łydek. I teraz przytoczę pewne badanie z 2023 roku, w którym wyjaśnię, dlaczego lepiej wykonywać to ćwiczenie z wyprostowanymi nogami zamiast wariantu siedząc ze zgiętymi kolanami. W pracy, którą przytoczę, oczywiście podlinkuję ją w opisie filmu, stworzono 12-tygodniowy protokół ćwiczebny i wyszło, że ćwiczenia na łydkę z wyprostowaną nogą mają lepsze przełożenie na hipertrofię mięśnia brzuchatego łydki. O 12,4% wzrosła boczna część głowy brzuchatego łydki, i o 9,2% głowa, czyli ta część przyśrodkowa w wariancie stojącym, a dla wariantu z zgiętą nogą było to odpowiednio 1,7 oraz 0,6, czyli gigantyczna różnica. Z kolei dla mięśnia płaszczkowatego był to wzrost o 2,1% stojąc i 2,9% siedząc, więc różnica była tylko o 0,8% bardziej korzystna, jeśli chodzi o mięsień płaszczkowaty w kontekście wariantu siedzącego. Jeśli chodzi o wariant stojący, to absolutnym faworytem są wspięcia na palce na maszynie Smitha, bo tutaj nie trzeba się w ogóle martwić o tą sztangę. Jest to bardzo wygodne ćwiczenie, stabilne. Natomiast w momencie, gdy nie masz maszyny Smitha, można to robić również na maszynie, która jest specjalnie dedykowana pod tego typu wspięcia, albo zrobić taki wariant trochę prowizoryczny, gdzie ja na przykład dłońmi łapię się stojaka, sztanga jest na plecach oraz mam moje palce na stepie. No ale tu oczywiście trzeba uważać, żeby ten step też nie uciekł. Albo można również zrobić wariant jednonóż, gdzie po prostu w jednej dłoni trzymam ciężkiego hantla, a drugą dłonią przytrzymuję się maszyny. Także dzięki bardzo za zapoznanie się z tym filmem. Jeśli masz jakiekolwiek pytania odnośnie tych ćwiczeń, czy też techniki, pisz w komentarzu i oczywiście korzystaj z tego, bo trening siłowy jest nie tylko fajnym dodatkiem, ale też fundamentem, jeśli chcesz biegać przyszłościowo, zwiększyć dystanse, robić to z większą prędkością, dlatego od początku warto zadbać o tą siłę mięśniową. A jeśli podobał Ci się materiał i wniosłeś z niego bardzo dużo ciekawych informacji, to byłbym wdzięczny za łapkę w górę oraz za follow, ponieważ przychodzę do Was z tego typu materiałami co tydzień.